Słuchajcie, właśnie tak wygląda zupełnie nowy wilk, który pojawił się w lesie. Nie ma grupy, jest zupełnie sam. No a że jest drapieżnikiem, że takiego stworzyła go natura, no to musi jeść, by żyć. W związku z tym, no szukał miejsc, gdzie pojawiają się jakieś zwierzęta, potencjalne ofiary i znalazł to miejsce. W tym miejscu bardzo często pojawiają się jelenie szlachetne i na przestrzeni kilku dni aż trzykrotnie zarejestrowałem moment, kiedy ten wilk goni jelenia szlachetnego. To jest pierwszy z tych momentów. On później starał się obejść tego jelenia. Następnie druga scena ukazująca tego samego wilka, który stara się zagonić jelenia w zarośla, żeby łatwiej było mu go złapać, ale druga próba również kończy się niepowodzeniem. I wreszcie trzecia próba, pod osłoną nocy wilk skrada się i w końcu zaczyna gonić jelenia, ale tutaj po raz trzeci znów odpuszcza. I tutaj widać to doskonale, że zatrzymuje się i odpuszcza. Jeleń jest szybki, wilk jest sam, w związku z czym postanowił odpuścić. I w kolejnych dniach jelenie nadal tutaj przychodziły. Były oczywiście czujne, no bo doskonale czuły zapach wilka i doskonale pamiętały, co działo się przez ostatnie kilka dni, ale sam fakt, że pojawia się tutaj drapieżnik, no nie spowodował, że te jelenie się tutaj nie pojawiają. One przychodzą tutaj naprawdę bardzo chętnie, lubią to miejsce, jest tutaj dużo piasku, one uwielbiają się na tym piasku bawić i wielokrotnie już to udokumentowałem, ale takie sceny, myślę, są bardzo ciekawe, bo bardzo trudno jest coś takiego zarejestrować, a ja po raz kolejny to uczyniłem i nie powiem, że mi się to udało, bo to nie jest kwestia tego, że się udało, tylko nad tym wszystkim pracowałem wiele lat i dzięki temu mogę nagrywać właśnie tak wyjątkowe sceny z życia dzikich zwierząt. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.